Dzisiaj zabiorę Cię w piękną podróż. Daleko, daleko stąd. W podróży tej spotkasz się z najważniejszą osobą w swoim życiu. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zrelaksuj swoje ciało. Odpuść całe napięcie. Weź długi, głęboki wdech. Napełnij swój brzuch powietrzem. Następnie rozszerz klatkę piersiową. Poczuj powietrze w obojczykach. Wstrzymaj przez chwilę oddech. Nie napinaj szyi ani twarzy. Rozluźnij szczęki. Powoli wypuszczaj powietrze, zaczynając od obojczyków, klatki piersiowej i brzucha. Wypuść całe powietrze, wciągając delikatnie pępek do środka. Weź jeszcze raz świadomy wdech, wypełniając powietrzem brzuch, klatkę piersiową i obojczyki. Zatrzymaj powietrze na wdechu. Wypuść delikatnie i powoli. Ostatni raz. Długi, głęboki wdech. Brzuch wypełnia się powietrzem niczym balonik. Klatka piersiowa rozszerza się delikatnie. Czujesz oddech w obojczykach. Zatrzymaj i wypuść powoli, świadomie, czując, jak powietrze opuszcza twoje ciało. Oddychaj teraz powoli, świadomie, w swoim rytmie. Jesteś sam, sama na pięknej plaży. Poczuj, jak bosymi stopami dotykasz piasku. Promienie słońca ogrzewają twoje ciało. Czujesz delikatny wiatr na swojej skórze. Czujesz ciepło na swojej twarzy i delikatne chłodzenie. To wiatr dotyka twoich policzków.
Słyszysz szum morza. Fale obmywają twoje bose stopy. Obserwujesz mewy, te unoszące się na morzu i te spacerujące przy brzegu. Siadasz na swoim kocu i rozkoszujesz się tą piękną chwilą. Oddychasz powoli i głęboko. Twoje ciało jest zrelaksowane. Czujesz się bezpiecznie. Nagle w oddali widzisz małą postać. Czujesz, że jest ci znajoma. Zauważa cię i idzie w twoją stronę. Rozpoznajesz tą małą istotkę. Jesteś nią ty, mający kilka lat. Twoje serce raduje się na jej widok. Wołasz do niej swoim imieniem. Imieniem, którego używali, gdy byłeś dzieckiem. Ten malutki człowiek rozpoznaje cię i biegnie w twoją stronę. Uśmiecha się, zbliżając się do ciebie. Wyciąga rączki, aby cię przytulić. Obejmij mocno to dziecko. Przytul je do swego serca. Przytul je z całą miłością, jaką masz. Powiedz mu to wszystko, co chciałeś, chciałaś usłyszeć, gdy byłaś dzieckiem. Powiedz mu, jak bardzo je kochasz, że zawsze kochałeś i będziesz kochał. Powiedz mu, że jest idealny, taki jak jest i takiego go akceptujesz. Powiedz mu, że zawsze jesteś i zawsze będziesz przy nim. Będziesz zawsze, gdy będzie cię potrzebował. Jesteś dumna, dumny z niego i wiesz, że wyrośnie na mądrego, pięknego i wspaniałego człowieka. Powiedz mu, że nie musi się przejmować, kiedy się przewróci czy popełni błąd. To wszystko to lekcje, które są potrzebne, aby mógł się rozwijać. Popatrz mu głęboko w oczy i powiedz: kocham cię. Kocham bez stawiania warunków. Kocham i będę kochać zawsze.
Widzisz, jak dziecko wierzy ci i z wdzięcznością patrzy na ciebie swoimi oczami. Powiedz mu to, co czujesz, co zawsze chciałeś mu powiedzieć. Nagle dziecko zaczyna rosnąć. Wygląda tak jak ty teraz. Siedzisz naprzeciwko swojego dziecka. Dziękujesz mu za to, że jest taki jak jest. Dziękujesz za to, że jest silny i nie poddaje się. Przepraszasz za to, że nie zawsze wierzyłeś w niego, że krytykowałeś go i oceniałeś. Przepraszasz za to, że nie doceniałeś jego starań. Przepraszasz za to, że nie zawsze miałeś czas dla niego i nie zawsze je zauważałeś. Już wystarczy. Od teraz chcesz być z nim, wspierać je, pomagać, doceniać wszystko, co robi. Chcesz dbać o nie, spędzać z nim czas, mówić do niego ze zrozumieniem, empatią. Powiedz, dziękuję, że jesteś taki, jak jesteś. Dziękuję, że troszczysz się o mnie, nawet wtedy, kiedy ja nawalę. Dziękuję, że utrzymujesz mnie przy życiu. Przepraszam za to, że cię nie doceniałem, nie doceniałam. Wybacz mi, od teraz chcę iść z tobą dalej, iść z tobą przez życie. Dziecko patrzy na ciebie swoimi oczami, ze zrozumieniem. Wybacza ci, przytula mocno, mówiąc dziękuję. W tym momencie stapiacie się w jedno ciało, jedną energię. Czujesz się przepełniony, przepełniona miłością, uznaniem i wdzięcznością. Miłością, którą otrzymałeś, otrzymałaś od swojego wewnętrznego dziecka. Weź głęboki wdech. Obudź delikatnie swoje ciało. Otwórz oczy. Podziękuj teraz sobie za ten czas. Czas, który przeznaczyłeś dla siebie.